Dzień dobry, witam serdecznie, cześć. Ja wybrałem się na pole, a dzisiaj porozmawiamy troszeczkę o telefonach. Zrobimy sobie porównanie, które bardzo często pojawia się w mailach, które do mnie piszecie. A mianowicie porównamy sobie Samsunga A35 5G z Samsungiem A26 5G, czyli można powiedzieć, porozmawiamy sobie o zeszłorocznym Samsungu serii 3X, w tym wypadku jest to 35, do tegorocznego Samsunga A26. Także na omówienie specyfikacji porównania, czy warto, serdecznie Państwa zapraszam.
It's not a game, it's a rage thing.
A więc tak, jeżeli mówimy o dwóch telefonach, A35 i A26, czy warto przesiadać się na ten telefon? No, już śpieszę z wytłumaczeniem. Po pierwsze, A26, nomenklatura w ogóle w Samsungu jest skierowana jakby hierarchistycznie, czyli na samym wstępie mamy A1X, czyli na przykład A11, A12, A13, A14, A15 i A16. Później mamy A20, 30, 40, 50, 60 i tak do 15 miliardów. Tak naprawdę to nie. 35 jest skierowana do szlachty. 26 do dziadków albo do bardzo młodych ludzi. Jest to bardzo tanie rozwiązanie, bardzo relatywnie całkiem spoko rozwiązanie. Koszty serwisu są małe i jakość materiałów pozostawia przeważnie wiele do życzenia, niemniej jednak nie powinno być w przypadku takiego problemu, jak w przypadku Samsungów z jedynką na początku. No tam już <laughs> zaczynają się schody i nie za fajnie jest. Co prawda wygląd jest dosyć archaiczny z racji tego, że mamy łezkę, która nie wygląda za dobrze w dzisiejszych czasach. Tutaj mamy kropeczkę, która wygląda bardziej modernistycznie niż mogłoby się to w rzeczywistości wydawać. To finalny odbiór tego jest zupełnie inny. Jeżeli chodzi o A35, był on w pięciu wariantach: 6 128, 6 256, 8 128, 8 256 oraz 12 256. A26 za to był w 428, 628, 6 256, 8 128 i 8 256. Na potrzebę tego materiału ustawiamy sobie dwa telefony w 6 128 i jeden i drugi. Także tak, na samym wstępie obydwa typ wyświetlacza mają super AMOLEDowy 6,6 cala na 6,7 cala. Także A35 jest troszeczkę mniejszym telefonem, niemniej jednak 1/10 cala to nie jest jakby turbofenomen, także różnicy za dużej Państwo nie odczujecie. Proporcja ekranu 16,9 do 9, o tym już mówiłem niejednokrotnie na tym materiale. Dobre, minimalne paski mogą być, niemniej jednak nie 120 do 9, ale 19,5 do 9 to prawie 20, także jest spoko.
Do sweet spota i jednego, i drugiego brakuje troszeczkę, niemniej jednak z podkreśleniem na troszeczkę, bo tutaj brakuje nam 10 pikseli na cal, aby mieć tą magiczną barierę 400 pikseli na cal. Jest to wynik dobry, jest to wynik fajny, za cenę, którą są te używane telefony, to jest to wynik fenomenalny i za cenę nowego telefonu, w jakim jest A26, 385 pikseli na cal, jest to wynik bardzo dobry. I tyle. Odświeżenie ekranu i w jednym, i w drugim przypadku 120 Hz, także mówimy o płynnym wyświetlaczu za półkę cenowych parunastu kiści bananów. Jest to bardzo dobry i bardzo fajny telefonik, tutaj cienia wątpliwości co do tego nie ma. Adaptacyjne odświeżenie ekranu w przedziale 60-120, czyli w momencie, kiedy nie potrzeba, to bateria nie będzie nadmiernie drenowana 120 Hz odświeżeniem, tylko działa on w trybie adaptacyjnym. Wtedy, kiedy potrzebuje, wyciska 120, kiedy nie potrzebuje, nie wyciska 120. Maksymalna jasność, no tutaj różnica jest już znacząca, bo mamy 1000 nitów na 800 nitów w przedziale do 1000 nitów, to jest taki już marginalny minimum, jak powinniśmy patrzeć. 800 nitów, no to ten telefon już tak nie za bardzo nadaje się na jakieś mega słoneczne pogody. Na plażę już będzie trzeba troszeczkę zasłaniać ręką, żeby tam cokolwiek zobaczyć na tym telefonie. Nie jest to po prostu petarda. Nie wspiera on również HDR-u, no ale to jakby nic dziwnego. <clears throat> Jeżeli chodzi o próbkowanie dotyku 240 Hz w przypadku A35, w przypadku A26 nie ma o tym danych. Jeżeli będzie mieć 240 Hz, super. Więcej raczej nie ma. Jeżeli ma więcej jak 120, to będzie to wynik dobry za tą półkę cenową, w którą jest. Obydwa posiadają Gorilla Glass Victus Plus, także jest spoko. Jeżeli chodzi o screen to body ratio, czyli wielkość ekranu w porównaniu do wielkości ramy, żaden nie sięga naszego sweet spotu 90%, natomiast A35 diametralnie odbiega już do tego maksymalnego progu pogwałcenia oka 84,8, czyli już jest bliżej tego pogwałcenia komfortu niż w przypadku A26, bo ten wypluł aż 86,7, czyli ta ramki, to poczucie produktu, który jest w cudzysłowie premium, no to jak najbardziej będzie o wiele lepszy w przypadku A36, mimo że mamy tą właśnie łezkę na ilustracji. DCI-P3 Always On Display oferują obydwa telefony. Czy warto mieć Always On Display i dlaczego on nie zużywa baterii? O tym nagrałem materiał, także jeżeli interesuje Cię ten temat, zapraszam Cię do innego materiału na tym kanale. Maksymalny pik jasności w trybie automatycznym 1024 nity na 781. Diametralnie duża różnica. Ponad 31% jaśniejszy jest wyświetlacz w Samsungu A35. Jeżeli chodzi o aspekty techniczne, nie różnią się one praktycznie wcale, minimalnie grubszy, minimalnie większy, minimalnie szerszy i minimalnie cięższy i to w zasadzie tyle. To praktycznie marginalne wszędzie błędy pomiarowe, także nie ma co tutaj wysnuwać kota z worka. IP67, podstawowy certyfikat, sensowny podstawowy certyfikat wodoszczelności, nie jest to IP64 i gorszy. W każdym razie IP67 nie kąpałbym się z tym telefonem, nie wrzucałbym go do wody i nie nagrywałbym filmików pod wodą. Wszystko inne, jak najbardziej tak, mokre ręce, wilgotne pomieszczenia, wilgotny dwór, bądź cokolwiek innego, spoko, ale bym się po prostu z nim nie kąpał. Performance Exynos 1380 w A35 na Exynosa 1380 w A26, czyli nie mamy żadnej różnicy. Niemniej jednak ze względu na marginalnie lepszy układ chłodzenia spowodowany marginalnie lepszymi materiałami wypluwa nam marginalnie lepszy wynik. Mianowicie tutaj macie benchmark od tego. I Geekbench 6 w single core wypluł nam 1% większą wydajność w Samsungu A35, a w multicore wypluł nam 7% przewagę. Czy to jest zmiana warta świeczki, jeżeli ktoś ma A35 na A26? No nie za bardzo. Na razie można byłoby powiedzieć, że jest z Porsche na gorsze. W Antutu, czyli benchmarku nastawionym pod liczby i tutaj nic za bardzo nam to nie mówi, to w zasadzie wypluło nam 1% więcej, także juhu! Dobrze, że właśnie teraz siedzę sobie na polanie, to mogę się odstresować i popatrzeć sobie, jakie tutaj właśnie drzewka dookoła mnie rosną. UFS 3.1 na UFS 2.2, także jak Cię mogę, jest ok. Maksymalny rozmiar karty pamięci 1 tera versus 2 tera. Kto ma 2 tera w takim telefonie? Nie mam bladego pojęcia. Jeśli masz, napisz mi w komentarzu. Bateria nic, zmian żadnych, 5000 na 5000, 25 W po drucie, 25 W po drucie, litowo-jonowa. A dla kogo jest litowo-jonowa i czy litowo-jonowa bateria jest telefonem, jest baterią dla Ciebie pod Twój typ pracy, pod Twoje cykl ładowania, pod wszystko inne? Zachęcam Cię do obejrzenia materiału na tym kanale, w którym w miarę w sposób wyczerpujący opowiadam o bateriach litowo-jonowych. Ładowanie pełne, godzina 26. Główna kamera praktycznie dalej bez zmian. Wszystko można powiedzieć to samo, tylko slow motion 400 fps zamiast 240. Czy tego użyjecie? No, raczej nie. Jeżeli chodzi o kamerkę od selfie, no to mamy troszeczkę regres z racji tego, że kamerka od selfie praktycznie jest ta sama. Mamy troszeczkę inne sensory, no i ten sensor odbija się tutaj, bo możemy nagrywać sobie 4K w 30 fps-ach. Tutaj mamy tylko i wyłącznie Full HD. Różnica między Full HD z przedniej kamery a 4K jest bardzo, bardzo duża. Jeżeli zależy Państwu na dobrych jakościowo materiałach z kamerki przedniej, no to A35 musi być, no bo tutaj A26 nie jest.
jakby to powiedzieć delikatnie, fenomenem w tej kategorii. Podsumowując, A35 versus A26, który telefon bym brał i czy bym się przesiadał? Jeżeli miałbym Samsunga A35, czy bym się przesiadał na A26? Nie, jest to przesiadka z Porsche na gorsze i sensu najmniejszego nie widzę. A jeżeli się bym zastanawiał, który telefon bym brał, to bym brał po prostu A35 i tyle, albo będzie diametralnie tańszy niż nowy A26, a A35 są zrobione z lepszych materiałów i rzadziej się tam cokolwiek wysypuje niż w przypadku jego w cudzysłowie, ale jednak nomenklaturo gorszego brata A26. Także to bym brał pod uwagę. 6 GB RAMu jest to minimalne minimum, jakie powinniśmy brać, szukając telefonu na okres 2 bądź może 3 lat. Nie chcę tutaj kłaść 3 lat z pełną odpowiedzialnością. Może 3 lata to nam po prostu posłuży. Patrząc na to, jak przez ostatnie parę miesięcy eksplodował rynek rozwoju technologicznego, jeżeli chodzi o aplikacje, efekty przejścia, wizualizacja, etc., etc. 6 GB to jest taki już taki red alert, można powiedzieć. Najbezpieczniej byłoby w dzisiejszych czasach brać 8 na 25 rok, a co będzie dalej, to zobaczymy. Szóstkę już bym tak nie za bardzo brał. Telefony dla seniorów? Jak najbardziej. Telefony dla młodzieży? Jak najbardziej. Telefony dla dziecka? Jeżeli uważacie, że dziecko powinno mieć telefon? Jak najbardziej. Telefony do pracy? Nie. Telefony do nauki? Może być. No, jak będzie trzeba szybko ściągnąć coś na sprawdzianie, to nie wiem, czy się szybko odpali A26. Niemniej jednak A35 już może tą szybkością tutaj troszeczkę nadrobić. Telefony do gier? Oczywiście. Mają Exynoski, które bardzo lubią grać. Także tutaj cienia wątpliwości z tym nie mam. Dziękuję bardzo serdecznie Państwu za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Mam nadzieję, że moja sceneria również się Państwu podobała. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam do następnego. Cześć!
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.